Czyli pamiętajcie, cena brutto to jest cena netto plus podatek. Będziecie mieli w zadaniu powiedziane, jaki proc-, jakiej wielkości jest ten podatek. Na przykład powiedzmy, że V A T to dwadzieścia trzy procent. I cena netto jakiegoś produktu to dwieście złotych. Cena pewnego towaru netto wynosi dwieście złotych. Pro-, podatek V A T to dwadzieścia trzy procent. Jaka jest cena brutto tego towaru? Czyli do dwustu złotych mamy dodać dwadzieścia trzy procent, czyli dwadzieścia trzy setne razy dwieście złotych. I to, co nam wyjdzie, to będzie cena brutto. No to dobrze, policzmy, jaki jest ten podatek, czyli dwadzieścia trzy procent z dwustu złotych. Mnożę dwadzieścia trzy setne razy dwieście złotych, czyli to będzie czterdzieści sześć złotych. Do dwustu złotych mam dodać czterdzieści sześć, czyli dwieście czterdzieści sześć złotych to cena brutto tego towaru.